Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na haul kosmetyczny. Co prawda miałam Wam ten haul wrzucić na początku stycznia, ale byłam wczoraj w Rossmannie, no i trwają fajne poświąteczne wyprzedaże. Także stwierdziłam, że nagram Wam ten film wcześniej, pokażę Wam, co upolowałam na tych wyprzedażach, pokażę Wam też sporo nowości drogeryjnych, które będę w najbliższym czasie dla Was testować, bo zrobiłam naprawdę duże zakupy pod testy. Myślę, że tych testów u mnie na kanale troszkę ostatnio brakowało, także w styczniu z tym tematem nadrobimy. Pokażę Wam też kilka kosmetyków pielęgnacyjnych z drogerii, które kupiłam właśnie pod test, żeby je przetestować i po miesiącu nagrać dla Was recenzję, bo są to produkty za grosze, a zbierałem w internecie bardzo pozytywne opinie. Zanim przejdziemy do rzeczy, dwa słowa na temat zmiany, która myślę, że jest widoczna gołym okiem, czyli na temat moich włosów. Jak widzicie, lekko je rozjaśniłam i powiem Wam, że już jakiś czas temu myślałam nad tym, żeby troszkę zmienić ten odcień, no bo w tym jasnym brązie wydawało mi się, że wyglądam trochę smutno, trochę szaro. Chciałam po prostu coś zmienić, no i postanowiłam, że rozjaśnię włosy. Nie będę wracała do bardzo jasnego blondu, bo kiedyś taki blond miałam, ale niestety rozjaśniacze bardzo mi te włosy zniszczyły. Także będę chciała docelowo mieć średni, taki lekko chłodny, platynowy blond. Jak widzicie, po pierwszym rozjaśnianiu te włosy są dosyć ciepłe. Nie jest to kolor, który mnie satysfakcjonuje, więc będę chciała jeszcze go ochładzać. Ale stwierdziłam, że na razie będę go ochładzać tylko szamponem, maską i płukanką. Będę stosowała te produkty przez miesiąc. Jeżeli ten kolor po miesiącu nadal będzie dla mnie za ciepły, wtedy już nałożę farbę w kolorze chłodnego blondu, ale mam nadzieję, że płukanka, szampon i maska coś dadzą, no i troszeczkę ten kolor ochłodzą, ale przy tym mocno tych włosów nie zniszczą. Także takie krótkie info, jeśli chodzi o moją nową fryzurę. Poza kolorem obcięłam też troszkę włosy. Nie tyle obcięłam, co po prostu podcięłam końcówki, no bo były lekko poniszczone, porozdwajane. Myślę, że teraz wygląda to dużo lepiej, no i włosy się też ładnie układają. Także koniec o włosach, przechodzimy sobie do zakupów i zaczynamy od Rossmanna. Dwa zestawy, które kupiłam na wyprzedaży poświątecznej, są to zestawy kosmetyczne. Na tej wyprzedaży można było upolować również za grosze ozdoby świąteczne, zestawy do pakowania prezentów, świąteczne kubki, skarpetki, serwetki. Było tego naprawdę bardzo dużo, ale ja stwierdziłam, że nie będę kupowała na za rok, bo i tak mam tego sporo, mam dwa pudła ozdób. Na razie po prostu nie chcę robić zapasów, także skupiłam się na zestawach kosmetycznych, ale jakby co, w Rossmannie ozdoby świąteczne są naprawdę za grosze. Jeśli chodzi o zestawy, na które się zdecydowałam, po pierwsze zestaw Semilaka. Jest to Semi Spa, zestaw pielęgnacyjny do manikir. Mamy tutaj dwa lakiery hybrydowe, odżywkę oraz świece. Jeśli chodzi o te lakiery hybrydowe, są one pełnowymiarowe i są to lakiery 5 w 1, czyli baza, top, kolor, plus do tego możemy jeszcze tym lakierem paznokcie przedłużać. I takie lakiery, z tego co pamiętam, kosztują normalnie ponad 40 zł. Ja je zazwyczaj kupowałam na promocji za około 30, a w tym zestawie wyszło jeszcze taniej, bo jego cena na wyprzedaży to 49,99, a dodatkowo do tych dwóch lakierów mamy jeszcze pełnowymiarową odżywkę Jest to odżywka do paznokci Therapy 5 w 1 Crystal Strong i to również jest pełnowymiarowy produkt oraz mamy świecę zapachową 98 gramów. Więc ta świeca nie jest jakaś super mała. W środku wygląda to tak, więc zapakowane jest to bardzo ładnie. Myślę, że super opcja na prezent. Jeśli chodzi o kolory tych lakierów, to mamy tutaj coś takiego beżowo-brązowego i jest to odcień 815 Delicate Mocha oraz mamy róż 809 Tender Pink. I jest to taki bardzo delikatny, mleczny różyk. Myślę, że kolory są bardzo uniwersalne. Jeśli chodzi o odżywkę, ma ona 7 ml i jak mówiłam, jest to odżywka 5 w 1, odżywka utwardzająca, wzmacniająca płytkę, no i chroniąca przed żółknięciem paznokci. I mamy również świecę, troszeczkę się to tutaj porozwiązywało, ale pomijmy ten sznurek. Świeca jest w puszce, także spokojnie możemy sobie później tą puszkę wykorzystać. I jest to świeca o zapachu cynamonu. I faktycznie ona dosyć mocno pachnie cynamonem. Także myślę, że idealna opcja, żeby stworzyć taki troszkę poświąteczny, zimowy klimat. Także moim zdaniem za cenę 49,90 zestaw z Semilaka Semi Spa jest jak najbardziej wart uwagi, warto na niego polować. Drugi zestaw jest z Real Techniques i jest to zestaw pędzli plus mamy jedną gąbeczkę. I ten zestaw od razu zgarnęłam z półki, bo był tylko jeden, a jego cena była rewelacyjna, bo kosztował on 49,90. Mamy tutaj 4 pełnowymiarowe pędzle, nie są to żadne krótsze trzonki, tylko normalne pędzle dostępne w stałej sprzedaży. No i mamy dużą klasyczną gąbeczkę. Także za cenę 49,90 wychodzi nam 10 zł za jeden produkt. Mamy tutaj pędzel do pudru, pędzel do podkładu, do konturowania na mokro. Mamy pędzel do rozświetlacza, pędzel do makijażu oczu oraz gąbeczkę. Także moim zdaniem zestaw jest naprawdę rewelacyjny, bardzo opłacalny. W cenie regularnej podejrzewam, że kosztowałby koło stówki. No a tak za 5 dyszek macie 4 pędzle plus gąbeczkę. Kolejny mój zakup z Rossmanna to pędzle od marki NAM. Te pędzle zamawiałam w święta, bo była jeszcze na nie promocja. Zamówiłam z odbiorem w sklepie, no i odebrałam je sobie po świętach. Jeśli chodzi o te pędzelki, kupiłam sobie dwa, których nie miałam, oraz kupiłam sobie kolejne sztuki tych, które już mam, tych, które pokazywałam Wam w ostatnim haulu kosmetycznym. Zaczniemy sobie od dwóch modeli, których nie miałam. Kabuki Brush, czyli mały kabuki. Moim zdaniem jest naprawdę idealnie zbity, bo nie jest taki zbyt szorstki, troszeczkę się łamie, więc myślę, że on będzie fajny i do pudru, i do rozświetlacza na mokro, i do różu. Drugi pędzelek jest to Spreading Brush i jest to pędzel dedykowany do rozprowadzania cieni lub do aplikacji rozświetlacza na mniejszych partiach twarzy. Jest on taki lekko języczkowy, ale nie za długi, bardzo mięciutki, idealnie zbity, bo troszeczkę się łamie, ale też niezbyt mocno. Także powiem Wam, że te pędzle z NAM są naprawdę bardzo fajnie zrobione, mają fajne kształty, no i te ceny w promocji są bardzo atrakcyjne. Oczywiście w cenach regularnych te pędzle są dosyć drogie, ale wiadomo, w Rossmannie non-stop są na nie promocje.
I wzięłam jeszcze dwie sztuki pędzli, które już wcześniej kupiłam. Mam tutaj Highlighter Brush oraz Blending Brush. I powiem Wam, że te pędzle są naprawdę rewelacyjne. No one mi się niesamowicie dobrze sprawdzają. Bardzo długo szukałam takiego pędzla do rozświetlacza, czyli pędzla, który będzie bardzo długi i który będzie taki mocno łamany, więc on będzie miał delikatny nacisk i można będzie lekko ten rozświetlacz rozchmurzyć. I to jest właśnie idealny pędzel do takiego subtelnego, delikatnego nakładania rozświetlacza, do robienia delikatnej chmurki. Pędzel do blendowania również jest rewelacyjny, bardzo mięciutki, delikatny. Powiem Wam, że są to jedne z delikatniejszych pędzli, jakie mam w swojej kolekcji. Naprawdę to włosie jest bardzo przyjemne. Pędzel jest dosyć długi, więc można fajnie rozchmurzyć, rozciągnąć cień na powiece. Także z pędzli NAM jestem bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o te konkretne modele, pędzel do blendowania to 02, pędzel do rozświetlacza to C2. Jeśli chodzi o języczek, no to mamy tutaj 06, a kabuki to C5. W Rossmannie kupiłam też kilka nowości pod testy. Mam tutaj podkład Lovely Fresh and Juicy i tego podkładu szukałam w Rossmannach już bardzo długo, bo on na stronie Rossmanna jest chyba od ponad miesiąca, ale cały czas widniała informacja, że w moich Rossmannach go nie ma. Więc nie wiem w sumie, czy on nie dojechał do moich Rossmannów, czy po prostu nie był w ogóle dostępny w sklepie stacjonarnie, tylko dużo wcześniej wrzucili go na stronę. Na szczęście udało mi się go kupić, także będzie jego test. Jeśli chodzi o kolorek, wybrałam 02 Porcelain. Wzięłam jeszcze od Lovely puder pod oczy. Jest to puder Smoothing Under Eye Setting Powder. Również będziemy go testować na kanale i ja go złapałam na promocji chyba za niecałą dyszkę. Dwa produkty od marki Wibo, które wydaje mi się, że również są nowościami, bo jakoś tak wcześniej nie wpadły mi w oko, ale w sumie mogę się mylić i ja też jakoś tak nowości Wibo za bardzo nie śledzę. Jak poszłam do Rossmanna, no to stwierdziłam, że mam ochotę przetestować coś od Wibo, no i wybrałam właśnie te dwa produkty. I mamy tutaj stylizujący i utrwalający bezbarwny klej do brwi, także może być to naprawdę coś ciekawego. Wzięłam też tusz do rzęs i jest to Volume Drama Henna. Ja miałam ten klasyczny Volume Drama, kiedyś to w ogóle był jeden z moich ulubionych tuszy drogeryjnych, także stwierdziłam, że spróbuję tej wersji i ma być to intensywnie czarna maskara do rzęs z efektem henny. Maskara stopniowo barwi naturalne rzęsy w kolorze czerni. Powiem Wam, że nie wpadłam na to. Myślałam, że to po prostu będzie ultra czarna wersja, a okazuje się, że to może być tusz barwiący przy regularnym stosowaniu. Także zobaczymy, będziemy testować. I wzięłam jeszcze jedną nowość i jest to paletka od AA Wings of Color we współpracy z Magdą Pieczonką. Były dwie wersje kolorystyczne, ja wybrałam wersję Baby Doll Eyes. I powiem Wam, że te palety normalnie są dosyć drogie, bo kosztują chyba 49,99, ale były na promocji za 24,99. I powiem Wam, że na początku jak otworzyłam testery, no to stwierdziłam, nic ciekawego, taka klasyczna paletka czterech cieni, nie ma sensu tego testować, ale jak zesłoczowałam te cienie, no to powiem Wam, że byłam w szoku, bo one są niesamowicie miękkie, kremowe, masełkowe.
I dawno nie spotkałam się z aż tak kremowym matem. Naprawdę ta formuła mnie bardzo zaskoczyła, no i stwierdziłam, ok, za 25 zł wezmę i sobie tą paletkę przetestujemy. Zesłoczowałam też błysk i on również jest fajny, bo on jest mocno błyszczący, ale bardzo delikatny, bardzo cieniutki, więc myślę, że na powiece będzie wyglądał ładnie. Także niedługo test tej paletki na kanale. Przeskoczymy sobie teraz do moich zakupów z drogerii Natura i powiem Wam, że bardzo pozytywnie zaskoczyło mnie to, że kosmetyki były owinięte streczem, bo do tej pory zawsze produkty były rzucone, czy to była pielęgnacja, czy kolorówka. Bardzo często zdarzało mi się, że coś przyszło połamane albo wylane. Tym razem wszystko przyszło w całości, także myślę, że Natura bierze troszkę pod uwagę to, co mówią klienci. Niestety, jeśli chodzi o tą nową kolekcję Kobo, Natura i Daniel Sobieśniewski, nie udało mi się zamówić pudru, nie był dostępny na stronie, także zamówiłam 3 produkty. Oczywiście test tych produktów będzie na kanale. No i w tej kolekcji poza tym pudrem, którego nie udało mi się kupić, mamy paletkę. Jest to paleta 12 cieni, mamy tutaj 4 błyski, 8 matów. Paleta jest taka stricte klasyczna. Mamy też pomadki, ja wzięłam sobie kolorek Dusty Nude 01 oraz mamy bronzer. Powiem Wam, że jeśli chodzi o same opakowania, wygląda to naprawdę przepięknie, wygląda na bogato i wydaje mi się, że już nie pierwszy raz chwalę opakowania marki Kobo, oni naprawdę się do tego przykładają, za to duża okejka, duży plus, no bo te kosmetyki są przystępne cenowo, a mamy te opakowania bardzo porządne, bardzo ładne i zazwyczaj w paletach czy właśnie w pojedynczych produktach są lusterka. Więc można to zrobić dobrze, a przy tym można sprawić, że kosmetyk nie będzie kosztował miliona monet, że ta cena będzie fajna, będzie przystępna. Wzięłam jeszcze do przetestowania krem BB od marki Sensique i jest to Skin Hydration BB Cream. Ma być to produkt stricte pielęgnacyjno-makijażowy, który w swoim składzie zawiera sporo składników pielęgnacyjnych, także zobaczymy, będziemy testować. Mój kolorek to 01 Light. Na koniec przechodzimy do moich zakupów z Hebe i zaczynamy od dwóch produktów, o których już Wam wspominałam na kanale. Mówiłam, że kupię je do testów i są to nowości z mini kolekcji Hean i stylizacje. Mamy tutaj trzykolorowy rozświetlacz oraz błyszczyk. Jeśli chodzi o rozświetlacz, kosztował 39,90, błyszczyk kosztował 19,90. No i w najbliższym czasie test tych produktów będzie u mnie na kanale. Przeskoczymy sobie teraz do pielęgnacji, którą kupiłam pod testy. Będę te produkty testować przez miesiąc i nagram dla Was recenzję. Jest to marka Ziaja i seria Naturalnie Pielęgnujemy. I ta seria mnie bardzo zainteresowała, dlatego że mnóstwo osób te kosmetyki poleca. Mówi o tym, że to są produkty dobre składowo, a przy tym bardzo, bardzo tanie. Także kupiłam 4 kosmetyki do przetestowania. Zdecydowałam się na oczyszczający peeling do twarzy. Mamy tutaj fitosterole, zmielone pestki oliwki, eko przyjazną tapiokę, bioaktywny olej kanola, 99% składników pochodzenia naturalnego. Dalej skoncentrowane serum do twarzy, szyi i dekoltu. Mamy tutaj znowu fitosterole, roślinne peptydy, aktywne molekuły.
Booster kolagenu i elastyny, bioaktywny olej kanola, no i znowu 99% składników pochodzenia naturalnego. Trzeci produkt to krem regenerujący na noc, fitosterole, olej kanola, botaniczne masło shea, liporegenerujące glicerydy kokosowe, ultranawilżający kwas hialuronowy, no i znowu bardzo dobry skład. I ostatni produkt to krem nawilżający na dzień i mamy tutaj znowu fitosterole, bioaktywny olej kanola, botaniczne masło shea oraz serum ceramidowe. Także kosmetyki, patrząc na składy, są naprawdę bardzo bogate, a kosztują grosze. Ja te produkty kupiłam w promocji i za każdy z nich zapłaciłam mniej więcej 8-9 zł. Także jestem mega ciekawa, jak te produkty mi się sprawdzą, no i jakie będą efekty na skórze po miesiącu stosowania. W pielęgnacji wzięłam jeszcze dwa produkty do testów, płynne płatki pod oczy redukujące zmarszczki i kurze łapki. Mnóstwo osób je poleca, także zobaczymy, jak będą u mnie na skórze działały. Oraz wzięłam sobie maseczkę, na tą maseczkę polowałam. Jest to peptydowa ampułka Regeneracja Odmłodzenie, 13 peptydów ceramidy skwalan. Z tych ampułek miałam już z retinolem, miałam chyba z ceramidami i powiem Wam, że one mi się rewelacyjnie sprawdziły. Także zobaczymy, jak będzie w przypadku tej peptydowej. No i zdecydowałam się jeszcze na trzy produkty makijażowe. Wzięłam do przetestowania paletkę od Claresy Bright Light. Powiem Wam, że te palety bardzo mocno za mną chodziły od dłuższego czasu. Tak naprawdę odkąd przetestowałam tą paletkę, cały czas myślałam, czy może nie warto by było kupić kolejnej z tej serii. No bo ta jest rewelacyjna, mam ją cały czas na toaletce i bardzo często po nią sięgam. Więc jak zobaczyłam, że jest w Hebe promocja na te palety i kosztują 35 zł, no to stwierdziłam, że biorę i zdecydowałam się na Bright Light. Jest to paletka bardzo delikatna, dzienna, taka powiedziałabym troszkę romantyczna, bo mamy tutaj róże. Te błyski wyglądają naprawdę przepięknie, także nie mogę się doczekać, aż tą paletę przetestuję. Oczywiście jej test będzie na kanale. Ostatnie dwa produkty, które kupiłam, to kremy BB. Mamy tutaj nowość do przetestowania i mamy tutaj klasyk, który po prostu mi się skończył i kupiłam kolejne opakowanie. Jeśli chodzi o nowość, jest to marka AA BB Cream Multinawilżający z serii Pink Aloes. Mamy mieć tutaj 100% ekstraktu z różowego aloesu. Także jestem bardzo ciekawa, jak ten krem mi się sprawdzi. Wzięłam odcień 01 Light. No i Missha Perfect Cover, czyli klasyka gatunku, oczywiście kolorek 23. Ten produkt jest moim ulubieńcem od lat, moim zdaniem to jest najlepszy krem BB. Że jeżeli jeszcze tego kremu nie znacie, to naprawdę gorąco polecam. Myślę, że jak przetestujecie, to się zakochacie, no i tak jak ja będziecie chętnie do tego produktu wracać. Jeśli chodzi o ten haul, to by było na tyle. Patrzę po toaletce, ale chyba pokazałam Wam wszystko. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, które kosmetyki interesują Was najbardziej, testy których produktów chcielibyście na moim kanale zobaczyć w pierwszej kolejności. Z racji tego, że ten film wjedzie w Sylwestra i zobaczymy się dopiero po nowym roku, czy siedzicie na kanapie w domu, czy idziecie na domówkę, czy na imprezę. Chciałabym Wam życzyć udanej zabawy, szampańskiego humoru, bo to jest najważniejsze. Ja najprawdopodobniej idę na domówkę, ale myślę, że w tym roku się odpisuję.
Nie mam za bardzo gdzie wychodzić, więc trzeba korzystać. Trzeba jakiś mocniejszy, bardziej brokatowy, szalony makijaż zrobić. Oczywiście życzę Wam również szczęśliwego nowego roku i życzę Wam, jak i sobie, żeby ten rok był lepszy, żeby był spokojniejszy, no bo było ciężko, było naprawdę ciężko, ale jestem dobrej myśli, no i mam nadzieję, że będzie lepiej. Także takim akcentem zakończę ostatni film w tym roku. Widzimy się ponownie w 2023. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!